Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję dziennikarzom, że przyszliście na naszą konferencję, a szczególnie witam Rudzianki i Rudzian, bo to bardzo ważna konferencja. Ona oznacza nową szansę dla Rudy Śląskiej. To jest konferencja Komitetu Wyborczego Wyborców Ruda Śląska w Centrum. Temat konferencji to rewolucja czy kontynuacja. Ruda Śląska potrzebuje nowej miotły. Pomimo hasła kampanii bardzo proszę o niezadawanie pytań o ekologiczny transport, jakim jest poruszanie się na miotle. Nazywam się Jolanta Milas. Zdecydowałam się kandydować, ponieważ uważam, że do życia politycznego i społecznego powinni iść ludzie, którzy sprawdzili się w innych dziedzinach w życiu. I to doświadczenie chcieliby przekazać innym ludziom dla dobra wspólnego. Jestem przedsiębiorcą, youtuberką, jestem matką dwóch synów, mam rodzinę, która mnie wspiera. Urodziłam się i wychowałam na Śląsku, rozumiem jego kulturę, jego lokalne problemy, a z drugiej jednak strony dzięki mojej pracy, dzięki mojej karierze i podróżom po świecie poznałam, jak działa biznes na świecie i poznałam również, jak działają społeczeństwa, jak są zorganizowane i jak wygląda współdziałanie społeczne w innych krajach. Tę wiedzę i doświadczenie i moją energię chcę oddać dla miasta, chcę wykorzystać dla miasta. Ruda Śląska ma wspaniałą historię sięgającą średniowiecza. Posiada unikatowe warunki i możliwości, które nie są wykorzystywane. Podstawowy atut to dużo wolnych, niezagospodarowanych przestrzeni, doskonale skomunikowanych w środku z jednego z najbardziej uprzemysłowionych rejonów Europy. Dlaczego Ruda Śląska potrzebuje nowej miotły? Proszę Państwa, Ruda Śląska się wyludnia. Ludzie w Rudzie Śląskiej są prawie najbardziej nieszczęśliwi w Polsce. Według badań Otto Domu Ruda Śląska zajmuje trzecie miejsce od końca, a badano poziom szczęśliwości w zależności od tego, w jakim mieście się mieszka. Jak tu żyć, skoro na tysiąc mieszkańców w Polsce przypada około sześciu przestępstw gospodarczych, a w Rudzie Śląskiej mamy ich około siedemdziesiąt pięć. Czy w takich warunkach jest szansa na rozwój gospodarczy? Rak szyjki macicy, rak piersi zabija nasze kobiety w stopniu znacznie większym niż w innych miastach Polski. I to o kilkanaście, a nawet o kilkadziesiąt procent. A wyobraźcie sobie Państwo, że rozwodów w Rudzie Śląskiej jest znacznie więcej niż w innych miastach. W związku z czym najwyższy czas, żeby zadbać o zagrożoną rodzinę. Mieszkania bez spłukiwanych sanitariatów znacznie więcej niż w innych miastach w całym kraju. Przeciętne wynagrodzenie obywatela w Rudzie Śląskiej Stanowi około osiemdziesiąt parę procent średniego wynagrodzenia w innych miastach Polski. Wydatki na pomoc społeczną i ochronę zdrowia spadają, a rosną koszty administracji. Główna teza programowa moich szanownych kontrkandydatów, podobno najbardziej liczących się, to kontynuacja. Co oni chcą kontynuować? Spadek demografii, poczucie nieszczęśliwości, a może żeby jeszcze więcej kobiet umierało w naszym mieście. Nie można kontynuować tego, co złe w Rudzie Śląskiej. Kontynuacja zła nie jest programem. Potrzebna jest nowa koncepcja i nowe spojrzenie. Potrzebne jest nowe podejście. Moi szanowni kontrkandydaci nie mogą się pochwalić sukcesami w dotychczasowej pracy dla miasta. W czasie ich wystąpień najczęściej ob- są obecni różni oficjele i wygłaszają laudacje i pochwały na temat kandydata i nic o mieście tam nie słyszę. Szanowni moi kontrkandydaci, w demokracji to obywatele wybierają prezydenta miasta, a nie wasi koledzy. Szanowni moi kontrkandydaci przyzwyczaili się do problemów, a ktoś nowy, taki jak ja, ma szansę te problemy zacząć nazywać, zwalczać je i rozwiązywać. Moi kandy- kontrkandydaci nawet tych problemów nie nazywają, bo obserwuję ich kampanię wyborczą i tego w ogóle nie słyszę. A ja mam propozycję, jak je rozwiązywać. Wiemy, że Ruda Śląska ma duży problem z gospodarką śmieciową. Yy, mieszkańcy nie chcą sortować, nie sortują tych śmieci, otrzymują kary za to. Ale trudno się dziwić, w małych mieszkaniach dwa, trzy pojemniki dodatkowo, jak to zrobić? I mój, mój projekt jest taki, żeby nie karać mieszkańców za to, że nie sortują, a nagradzać za to, że sortują, żeby wyzwolić ich inicjatywę społeczną, żeby sami zaczęli myśleć, jak to zorganizować, bo kary powodują u mieszkańców jeszcze większą dezaktywację społeczną. Ci, co znają Rudę Śląską, wiedzą, że w Halembie największe zakłady to były elektrownia Halemba i, i kopalnia Halemba. Ale w tej chwili one są likwidowane, ale czy one wyparowały? Nie. Więc na bazie elektrowni Halemby możemy wybudować nowoczesną elektrownię na bazie fotowoltaiki, bo przecież cała infrastruktura istnieje, została, przyłącza, różne inne urządzenia, które są do tego potrzebne, pozwolenia, więc gdyby to budować od nowa, byłoby to bardzo drogie, długo by to trwało, a tak jest to wykorzystanie tego, co mamy. Transport miejski. Ten, kto zna Rudę Śląską, wie doskonale, a ci, co Co przejeżdżają tu tylko, to widzą, jaki jest ogrom torów towarowych na terenie Rudy Śląskiej. Często są zdemontowane, nieużywane, ale one są i należy je wykorzystać do zbudowania, ja to nazywam naziemne metro, ale to taki system transportowy, który by połączył wszystkie dzielnice, zwiększyłby mobilność mieszkańców, byłby niesamowitą bazą do rozwoju gospodarczego Rudy Śląskiej. W Rudzie kolejny problem. W Rudzie Śląskiej ponad pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców zadeklarowało narodowość śląską. Nie można tego nie zauważać. Ruda Śląska jest miastem o największym poczuciu tożsamości śląskiej. Najwyższy czas, żeby zadbać o tych ludzi. Pamiętajmy, że w tym mieście jeszcze niedawno zdarzyła się taka sytuacja, że starszą kobietę wyrzucono z przychodni zdrowia tylko za to, że mówiła po śląsku. Najwyższy czas, aby ludzie wrośnięci w swoją śląską tożsamość poczuli się u siebie, a ludzie, którzy przyjechali na Śląsk, mieli okazję poznać tę kulturę. Śląskość może być źródłem dochodów i dumy. I tu mam propozycję: turystyka industrialna, mnóstwo obiektów historycznych. Tutaj mamy piękny kościół świętego Pawła, przed nim figury świętego Floriana i świętej Barbary, tak istotne dla tego miejsca, bo nawet wizerunek świętej Barbary jest w herbie Rudy Śląskiej. Jest również patronką górników, a święty Florian patronem hutników. Chciałabym zauważyć, że w Polsce w dniu świętego Floriana świętuje się tylko święto Straży Pożarnej. Przypominam wszystkim, to jest też patron hutników. Każde miasto potrzebuje swojego centrum i o tym się ciągle mówi, więc skończmy z tym gadaniem pustym, zróbmy to, zróbmy konsultacje, zdecydujmy i wybudujmy to centrum, ponieważ Ruda Śląska jest tak specyficznym miastem, gdzie ważniejsze jest życie w dzielnicach, a trzeba to połączyć. I transport, o którym mówiłam, jak również to centrum by to wspomogło. Straż Miejska, bezpieczeństwo. Straż Miejska dba o interesy Urzędu Miasta, a powinna pilnować porządku w mieście. I wraz z policją, która jest państwowa, powinny współdziałać. Ja to widzę tak, że na każdej Radzie Miasta powinna by, powinien być komendant policji, Straż Miejska i wraz z władzami powinni wypracowywać koncepcję. Co z tego, że, straż, że policja jest państwowa, ale ona też jest Rudy Śląskiej. Więc żeby zadbać o lepsze bezpieczeństwo, te trzy instytucje powinny ściśle ze sobą współpracować. Służba zdrowia, państwowa, taśmowa, źle zarządzana, też powinniśmy to wziąć w swoje ręce, patrzeć na ręce tej państwowej służby zdrowia, dopasowywać ją do prywatnej służby zdrowia, dofinansowywać pomoc pielęgniarską, bo każdy senior powinien mieć bezpłatną i pełną opiekę.
No i bardzo ważna rzecz. Ma się dziać w Rudzie Śląskiej. Jesteśmy zobowiązani zbudować życie dla młodych. W tej chwili wszyscy jeżdżą na imprezy poza Rudę Śląską. To dobrze, ale niech inni też przyjeżdżają do nas. I tutaj, tak jak w swojej ulotce napisałam, od szaleństw w nakładach po, orkiestr- po koncerty wielkich orkiestr, poprzez sport i różne inne wydarzenia. Tu pomysłów jest mnóstwo, ale chciałabym zaapelować, korzystając z obecności mediów, że zostałam zaproszona na trzy debaty dotyczące wyborów prezydenckich. I te wszystkie trzy debaty mają się odbyć. Jedna w Sosnowcu, a dwie w Katowicach. Więc apeluję do tych trzech instytucji, które te debaty organizują, żeby to się działo w Rudzie Śląskiej. To jest taki pierwszy krok, zanim zostanę prezydentem. Do y, naczelnego redaktora Dziennika Zachodniego, do pana redaktora Gajdy, do y, pana Kuśpika, prezesa portalu samorządowego, jak również do pana Marcina Zasady z portalu Ślązak apeluję, zróbcie tą debatę tutaj, tu się ma się, tu ma się zacząć dziać. A do urzędu apeluję, żeby udostępniono odpowiedni lokal na te debaty. Dajmy przykład, jak aktywizować to miasto. Ja nie starałam się o to, aby na mojej konferencji prasowej znaleźli się oficjele. Natomiast zaprosiłam na moją konferencję przedstawiciela obywateli Rudy Śląskiej, bo dla mnie Ruda Śląska w centrum, obywatele w centrum, to powinno być tutaj najważniejsze. Pan Tadeusz Domżalski, ojciec rodziny, przedsiębiorca, sportowiec, działacz, działacz społeczny, zabierze zaraz głos i powie, co dla niego w tym mieście jest ważne. Zapraszam do zabrania głosu.
Dzień dobry. Ważne jest to, aby Ruda Śląska ruszyła do przodu. Przez ostatnie dziesięć lat niestety staliśmy w miejscu, a stanie w miejscu, wiadomo, w dzisiejszych czasach to jest cofanie się do tyłu, więc nie cofajmy się, idźmy do przodu, żeby się w Rudzie działo, żeby wróciły kultowe imprezy sportowe, które były kultowe imprezy yy, kulturalne, muzyczne, bo to było fajne, a w tej chwili tego brakuje młodzieży i ludziom po to, żeby móc się tu rozwijać i korzystać z rozrywki.
Żeby to wszystko przeprowadzić, to nie może być tak upragnionej przez moich kontrkandydatów kontynuacji. Musi przyjść nowa osoba, ja te wszystkie rzeczy przeprowadzę, ja to wykonam.
Jolanta Milas nowym prezydentem Rudy Śląskiej.